Mój wewnętrzny pejzaż to tytuł pierwszej wystawy zorganizowanej przez Galerię Sztuki Autoportret. Jej założycielką jest pani Eliza Łosiewicz-Kowalczyk, która od niedawna stoi także na czele Fundacji Wspierania Kultury i Sztuki Autoportret. Swoje prace na wystawie zaprezentowali Eliza Łosiewicz-Kowalczyk, Anna Łuczyńska, Barbara Perlikowska, Krzysztof Koper, Paweł Tencer i Zofia Dziubińska.
Bardzo dziękuję za tak liczne przybycie, za obecność osobom, które są zainteresowane sztuką, także przedstawicielom mediów czy władzom miasta. Wystawa, jak Państwo zauważyliście, nosi tytuł Mój wewnętrzny pejzaż i miała być pretekstem do pokazania przez nas artystów tego, co nam w środku gra. Może niekoniecznie czegoś typowo dla oka, ale jest to odzwierciedlenie naszych preferencji artystycznych, naszych jakichś odczuć wewnętrznych i mam nadzieję, że Państwo pokontemplujecie trochę nad, nad naszymi obrazami.
Moim i Państwa gościem jest Zofia Dziubińska, malarka, której pracę możemy oglądać w ramach wystawy Mój wewnętrzny pejzaż. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę powiedzieć, mimo młodego wieku ma Pani ze sobą dosyć dużo doświadczeń już malarskich. Jak to się stało, że trafiła Pani na wernisaż do Gostynina?
Zwyczajnie pani Eliza mnie zaprosiła. Znamy się już od wielu lat. Ja zajmuję się twórczością malarską, ona też, więc wiadomo, koleżanki po fachu, ale, ale też łączą nas znajomości innej maści, przyjaźnimy się ze sobą od lat.
Wystawa ma dosyć przewrotny tytuł, Mój wewnętrzny pejzaż. Proszę powiedzieć, czy mimo wszystko, żeby namalować właśnie pejzaż, trzeba było zajrzeć w głąb siebie, a, a nie obserwować to, co jest dookoła?
Ja myślę, że każdy człowiek, który się budzi nad ranem, patrzy na siebie i tak naprawdę nie widzi siebie jako zewnętrznego, naskórkowego człowieka, tylko widzi siebie od wewnątrz. Jakim człowiekiem jest, jest to jeden dzień starszy, więc dojrzalszy i, i to też jest gdzieś tam patrzenie w głąb siebie, analizowanie, co zrobiłam, co mogę zrobić dzisiaj, a co zrobię jutro. Więc myślę, że gdzieś tam ta analiza przebiega u każdego z nas.
Wchodząc do galerii rzuca się w oczy przede wszystkim to, że pani prace są umiejscowione tro, trochę z boku, ale też w takich dosyć szarych, szarych odcieniach. Czy to jest dlatego, że, że to, to są jakby, jakby kolory, w których pani czuje się najlepiej? Jest pani taką stonowaną raczej osobą na, na, na co dzień?
Myślę, że przyjaciele, którzy mnie naprawdę znają, wiedzą, że, że nie jestem szarym człowiekiem w sensie natury, bo nie, nie winduję się jakoś powyżej, powyżej innych. Natomiast e, monochromatyczne malarstwo, które teraz, e, którym teraz się posługuję, to jest moja forma ekspresji, w której się czuję dobrze. E, chcę odejść od wszystkich e, tanich chwytów malarskich, które, e, które bombardują oko, a nie wnoszą żadnej treści, więc stąd jakby ograniczona skala kolorystyczna, bardzo wyciszone malarstwo, bardzo osobiste, bardzo wewnętrzne. To, że mieszkam w Warszawie, może wpływa na to, że, że krajobraz nie, nie jest słonecznikowy, natomiast ja się w nim czuję dobrze.
Przygotowując się do tego wywiadu, przeczytałem, że malarstwo, czy w ogóle sztuka jest dla pani jakby formą komunikacji, tak? Co chciałaby pani jakby osiągnąć, pokazując pracę w Gostyninie? Czy, czy liczy pani na jakieś sprzężenie zwrotne od, od, od ludzi, którzy, którzy będą mogli zobaczyć pani pracę?
Znaczy oczywiście jak najbardziej każda, każda sugestia i każda jakaś refleksja, może bardziej niż sugestia ludzi, którzy obserwują moje malarstwo, jest dla mnie bardzo ważna. Ja to sobie później długo analizuję i, i zastanawiam się, czy, czy ono jest obojętne, czy ono rzeczywiście w jakiś sposób wpływa na, na widzów. To, że, że wzięłam udział w tej wystawie, jest dla mnie przyjemnością. Ja, ja sobie cenię wszystkie miasta i wszystkie punkty wystawowe, galeryjne, bez względu na to, czy to jest Warszawa, czy, czy jest to Kraków, czy, czy zagranica. Chętnie, chętnie pokażę też obrazy w Gostyninie. Zresztą to robię z, z, z przyjemnością, więc jeżeli ktoś, kto, kto przez chwilę chociaż patrząc na nie poczuje się w jakiś sposób poruszony, będzie to dla mnie bardzo istotne. Myślę, że malarstwo po to się pokazuje, żeby w jakiś sposób nawiązać dialog z widzem, a, a z autorem, a nie tylko na zasadzie ekshibicjonizmu pokazać to, co, to, co ja czuję w środku. Jeżeli, jeżeli ktoś zada mi jakieś pytania, chętnie udzielę informacji i jakieś tam odczuć o tym, co mnie, co mną powodowało, że powstały te obrazy. Natomiast bardzo mi zależy na tym, żeby, żeby człowiek, który je widzi, przez chwilę zastanowił się nad swoim życiem, jakąś refleksją wewnętrzną, osobistą, tym wewnętrznym swoim pejzażem.
A może pani powiedzieć, jakie są najczęstsze reakcje? Czy to, to jest jakieś zdziwienie, nie wiem, skupienie, czy, czy, czy może kontemplacja?
Mhm.
Że jak kończyłam Akademię Sztuk Pięknych, e, często spotykałam się z taką reakcją, że jest to dobry warsztat, dobre, dobre malarstwo.
Czyli taka ocena z, jakby z tego technicznego punktu widzenia.
Tak, ale myślę, że, że wewnątrz mnie też powstała jakby bardzo duża przepaść między tym, co było kilka lat temu, kiedy kończyłam, kiedy kończyłam progi, progi Akademii, a, a tym, co jest teraz. Na pewno jest to gdzieś tam sumą moich osobistych doświadczeń, mojego spoglądania, patrzenia na świat i ja widzę, ja widzę jakiś kierunek, w którym, w którym chciałabym się dalej rozwijać i, i staram się to robić po kroku, dzień po kroku.
Dziękuję. Moim i Państwa gościem była Zofia Dziubińska. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Miłośnicy malarstwa mieli także okazję wysłuchać koncertu skrzypcowego Jakuba Zapaska.